Miejsce czwarte Jann z Gladiatorem.
Żenujące.
E, gratuluję preselekcji.
Ta pogoń za karierą, oszukiwanie ludzi, żerowanie na publicznych pieniądzach. To ciężki grzech jest.
Liverpool czeka. Anglia czeka. Kto tam pojedzie? Uwaga.
To czy jesteś gotowa, czy możemy... Brawa, brawa!
Tak, myślę, że jesteśmy gotowi. Przyznam szczerze, że widziałam trochę skreśleń i zmiany zdań tutaj, więc w miejscu pierwszym Jann z Gladiatorem.
Jann i utwór Gladiator! Dziękujemy!
Czy